Już od pierwszych chwil Fallout cztery okazuje się niezwykle wciągający i przewyższa swoich już i tak niezwykłych poprzedników, Trójkę i New Vegas. Ta gra jest dla swojej marki tym, czym Skyrim był dla Obliviona. Dostajemy w nim świetną grywalność, różnorodność przeciwników, z którymi przyjdzie nam walczyć oraz ogromną ilość klimatycznych lokacji do zwiedzania. Mimo iż przegrałem w niego ponad pięćdziesiąt godzin i widziałem zakończenie, to czuję, jakbym dopiero zaczął zwiedzać jego bogaty świat. Fabuła rozpoczyna się klasycznie, od poszukiwania swojej zaginionej rodziny, by z czasem rozwinąć się w historię zdecydowanie bardziej wciągającą i złożoną. Podobnie jak Fallout New Vegas, szybko zostajemy wciągnięci w konflikt pomiędzy kilkoma grupami walczącymi o władzę nad regionem. Sami zadecydujemy, która z ich postapokaliptycznych idei trafia do nas bardziej i w jakim kierunku pójdziemy. Początkowo byłem rozczarowany silącym się na dramatyzm wprowadzeniem ukazującym przedwojenny świat i moment uderzenia bomb, po którym gra rzuca nas w wir akcji, dając nam posmakować mocy, do której będziemy musieli się wspinać. To uczucie jednak minęło, kiedy zacząłem zwiedzać świat i poznawać niezapomniane postacie. Ogromna ilość misji pobocznych to największy smaczek w Falloutie cztery. Z łatwością odrywają one naszą uwagę od głównej linii fabularnej, wciągając nas swoją groteskową atmosferą oraz czarnym humorem. Dosłownie nie da się przejść z punktu A do punktu B bez zobaczenia czegoś odrywającego uwagę od bieżącego zadania. Jak mógłbym tam nie zajrzeć? O, tu na pewno jest coś ciekawego. O mój Boże, giń poczwaro! Misje poboczne obfitują w masę smakowitych nagród, między innymi dlatego, że system tu użyty jest bardzo podobny do tego z Diablo. Unikatowe zbroje i ekwipunek możemy pozyskać, pokonując przeciwników zwanych legendarnymi. Trudno mi było rozstać się z tymi rzeczami. Miały w sobie ogromny potencjał, często nawet zmieniałem swój styl gry, by korzystać z bonusów, jakie dodawały. Co więcej, te rzeczy, podobnie jak prawie wszystko, da się ulepszać. Możecie mi wierzyć, system craftingu Fallouta to istne szaleństwo, w pozytywnym znaczeniu. Można zmieniać statystyki, ale też i wygląd broni, tworząc zróżnicowany arsenał na każdą okazję. A ponieważ wszystkie przedmioty w grze składają się z części, nic nie jest bezużyteczne. Raz nawet wybrałem się na poszukiwania ołówków, abym mógł z pozyskanego w ten sposób grafitu stworzyć ochronę przed promieniowaniem. Nasza postapokaliptyczna wizyta na pustkowiach to jednak dużo więcej niż tylko crafting. Fallout to rewelacyjna strzelanka. System celowania oraz walki działa tak sprawnie, że właściwie moglibyśmy całkowicie zrezygnować ze wspomagania się systemem V A T S. Jednak tak naprawdę nie warto tego robić, ponieważ roztrzaskiwanie przeciwników przy spowolnionym tempie to rewelacyjne widowisko. Trzeba też pamiętać, że V A T S nie zatrzymuje czasu, a jedynie go spowalnia, więc kule nadal lecą w naszym kierunku. Dodatkowo nowy, ręcznie aktywowany system krytycznego trafienia oraz zdolność do wyłączenia spowolnienia czasu dają nam pełną swobodę przy wybieraniu taktyki na polu walki. Niestety walka w zwarciu wręcz nadal jest trochę uproszczona i prezentuje się niespecjalnie. Cały system umiejętności został przekształcony w nowy system profitów, jednocząc tym samym cały rozwój postaci pod ikoną Vault Boya.
Znajduje się tam bardzo wiele opcji, które odblokować będziemy mogli dopiero z czasem. Wraz z każdym nowym poziomem zajdzie nam dłuższa chwila na zdecydowanie, w jakim kierunku się chcemy rozwijać. Sporą zmianą jest również fakt, że teraz pancerz wspomagany zachowuje się niczym chodzący czołg. Jego zakładaniu towarzyszy widowiskowa animacja oraz nie możemy już go nosić jak zwykłej części garderoby w podręcznym plecaku. Na dodatek zasilany jest paliwem, które trzeba znaleźć na własną rękę. To wszystko sprawia, że założenie zatankowanej zbroi i powrót na pole bitwy jest odczuwalne jako wielkie wydarzenie. Nowym elementem rozgrywki jest możliwość rozbudowywania własnej bazy, z której właściwie jesteśmy w stanie stworzyć całą metropolię szałasów oraz budynków. Niestety podczas gry nie czujemy, by nasza baza ofiarowywała nam coś mocno wpływającego na całą przygodę. Płynność gry na konsolach czasem zawodzi, a framerate potrafi spadać poniżej trzydziestu F P S ów. Gra prezentuje się już lepiej na komputerach P C, niestety na wszystkich platformach można dostrzec zwieszenia gry, a od czasu do czasu znajdziemy misję, która nie rozpocznie bądź nie zakończy się poprawnie z powodu błędów w skryptach. Ale nawet to wszystko nie potrafiło zmniejszyć mojej rozkoszy ze zwiedzania, walki, zbierania przedmiotów oraz przemierzania tego fascynującego świata. Świat, eksploracja, tworzenie przedmiotów, atmosfera oraz historia zawarta w Fallout cztery są solidnymi podwalinami tej niesamowitej sandboxowej gry R P G. Doskonalenie naszych gadżetów, charakterystyczni towarzysze i ciekawi wrogowie sprawiają, że warto spędzić nad tym tytułem długie godziny. Wpadki techniczne nie są w stanie powstrzymać prawdziwego podróżnika, wojownika, projektanta i architekta w jednym. Po więcej Falloutowych wieści zostańcie z nami na I G N.